Nie uwierzycie, gdzie właśnie jestem. Bardzo chętnie.
Mogę jeszcze dołożyć jedną.
Dostałem. Tak, oczywiście, dziękuję bardzo.
Proszę.
Dziękuję bardzo. Słuchajcie, jestem w wyjątkowym miejscu. Kochani,
Naszego wspaniałego męża
dwa razy tyle ludzi, co na Mentzenie. Będzie naprawdę zaskoczenie. Będzie w niedzielę wieczorem wielki kwik. O, uszanowanie, czołem.
Piotrek Zbyszkowa.
Tak jest, tak jest.
Kiedyś tam się...
A ja akurat nagrywam. Pozdrawiamy.
Z Jaroszem tam się spotkaliśmy kiedyś tam.
Ale ciągle, tak jest, ciągle mnie ktoś zaczepia tutaj. Zaraz, zaraz do ciebie wrócę. Kochani, jest niesamowita energia. Jest tak dużo ludzi, każdego wieku, obu płci. Uszanowanie, uszanowanie. Czołem. No, nie, nie nagram już, nie nagram już wam nic, bo zaraz mnie tutaj rozchwycą. Muszę chyba stąd uciec na chwilę, ale... O, no, czołem, czołem. <laughs> Ciągle mnie ktoś zaczepia, no właśnie nagrywam TikToka. Dobra, kochani, no chyba widzicie, co tu się dzieje. Wspaniała, wspaniała atmosfera tam hen daleko za nami, gdzieś tam jest scena. Ta gaśnica wielka, to ona jest naprawdę olbrzymia. Ech. Słuchajcie, będzie ostro. Szkoda, że tylko jedną trzecią komisję się udało obsadzić. Tak, trzeba tę szpilkę wbić. Ale to będzie do nadrobienia. Do nadrobienia w kampanii sejmowej. W kampanii sejmowej musimy wejść. Musimy wprowadzić posłów. Dlatego, że każdy nowy poseł to są nowe interwencje poselskie. Rozumiecie to? Rozumiecie to? Dlatego liczę na was. Liczę na was. Ja dzisiaj przed chwilą dosłownie kolejną osobę online, nigdy jej nie widziałem na żywo, ale pisaliśmy, kolejną osobę przekonałem na Brauna. Chciała na Mentzena głosować, będzie na Brauna. Bo to jest autentyczność, bo to są czyny, a nie słowa. Bo to jest drabina, a nie hulajnoga. I to jest nasza nadzieja. Prawdziwa nadzieja. Kochani, nie ma drugiego polityka, który tak wiele poświęcił. Dobrego imienia, nerwów, zdrowia, również fizycznego. Pamiętacie, jak mu ręce przytrzasnęli, jak krew leciała z rąk podczas interwencji poselskiej? Już nie pamiętacie, bo ludzie mają krótką pamięć. Ale też konsekwencje finansowe. To są takie kwoty, że przeciętny człowiek by się dawno poddał, dawno by się zapadł pod ziemię. Ale nie, on za każdym strzałem, jak dostaje, idzie dalej. Idzie dalej i jest lodołamaczem dla nas. I tak naprawdę przywraca normalność, przywraca państwo z powrotem na nogi.
Dlatego, kochani, wypadałoby się mu jakoś odwdzięczyć. Właśnie w tę niedzielę, osiemnastego maja. I co więcej mogę powiedzieć? Ja też nie zawiodę. Ja też oddam swój głos razem z całą rodziną. Będę pilnował głosów, będę w komisji wyborczej zasiadał, pilnował tych głosów, pilnował liczenia głosów. I was jeszcze zachęcam ostatnim rzutem na taśmę. Odwiedźcie stronę tej Konfederacji Korony Polskiej. Tam są w zakładce struktury osoby, które będą mogli was jeszcze uczynić ostatniego dnia nawet mężami zaufania. Pilnujcie tych głosów, bo Grzegorza Brauna nienawidzą. Nienawidzą go. Dlatego będą fałszować te głosy, dlatego będą mu te głosy ucinać, a wy musicie to przypilnować. Trzymajcie się jeszcze raz. Piękny widok.
A wierzę, że Polska może powstać z kolan.
Hen daleko, hen daleko tam się tłum ciągnie.
Grzegorzowi Braunowi.
Kochani, chyba największy tłum na tym placu w tej kampanii.
I raz jeszcze.
To, po, to podnosi na duchu, to buduje.